To się zaczęło, kiedy miałam siedem lat. I początki były trudne, bo <laughs> ciężko wypracować u małego dziecka systematyczność, ale rodzice, nauczyciele i przede wszystkim sąsiedzi mieli do mnie naprawdę <laughs> dużo cierpliwości. Skrzypce nie były moim pierwszym wyborem. Zawsze marzyłam o fortepianie, ale niestety na egzaminach wstępnych okazało się, że mam za mały rozstaw palców i bardzo dobry słuch. <laughs> W ten sposób trafiłam na skrzypce. Edukacja muzyczna w Polsce wygląda bardzo podobnie do tej normalnej edukacji. Po sześciu latach podstawówki poszłam do szkoły muzycznej drugiego stopnia, która była, można powiedzieć, podzielona na gimnazjum i liceum.